Witam wszystkich, tutaj Agent XD. Dzisiaj będziemy przechodzić taką przygodową mapkę, która będzie miała tytuł, która ma tytuł w ogóle to pewien jeden sztandar, nie wiem, jak się tam nazywa tamten, który robi sztandary, ale mam nadzieję, że Wam się spodoba. Po prostu taka mapka przygodowa i pamiętajcie o kciuku w górę i subskrypcji. I widzimy się już w tej opowiadance. I widzimy się. Pa. O, wioska. O, o, dobra. O, o. Ops. Psa, opa. Uuu, ale wioska. Może coś tutaj sobie zróbmy. Dobrze. O. Co tutaj jest? Co tutaj jest? Co tutaj jest? Opa, opa. Opa, opa. Hopa, opa. Ale wielka jest ta tutaj, tak powiem, ruda tego zboża. Ale wielka, wow. Ale co to jest? Wow, ale to fajnie wygląda. Wow. Aż nad trawa się trzęsie, ale chwila, co ja robię? A no tak. Zbieram to sobie. Opa, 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 opa. Opsa. Ale co? Ale to fajnie wygląda. Zobaczmy to z daleka. Wow. Ktoś się bardzo postarał. <clears throat> To chyba jest Blaze. Albo szkielet? Nie wiem. Dobra, zobaczymy później. O! Ej, udało mi się za pierwszym razem. A za drugim? Ups. Za trzecim. Co to jest? Mięsko. Wełna.
Opsa. Dobra, już się tym nie będę bawić. Co tutaj jest? Jakiś niedokończony korytarz. O. Wow. Tutaj pewnie jeszcze coś będzie budowane. Wow. Ale mnie coś tutaj przez... Coś mnie tutaj zaczyna drażnić. O. Dobra. A. Mają być takie miksturki, które się tam do siebie tak przelewają. Dobra, to już nieważne. Ach. Dobra. Może my będziemy robić to. Dobra, już tutaj. Może coś takiego zrobimy. O, już przed sekundą potem o tym wspominałem. Dobra. Ale wpierw muszę sobie zacząć. O, już chyba mam pomysł, nawet jak to zrobić. Opa. I ops. I chyba to. I opa. Hopa. I jest mi potrzebny żółty barwnik. Poszukam gdzieś go w wiosce, w wiosce, w wiosce, w wiosce. O, idealnie. I nawet kilka sztandarów tych, które tam są. Wow. Dobra. <sighs> Ale mają już zmęczone nogi. Opa. I opa. I nie wiem. Opsa. Op. Wow. Już umiem nawet to robić. I zobaczę, czy to jest identyczne jak to. Opa. <gasps> Identyczne! Wow, właśnie tak to się robi. Wow. Więc wow. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie, mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał i pamiętajcie o kciuku w górę, jeśli Wam się podobało, i subskrypcji. I widzimy się już w następnych odcinkach. Cześć!
Turning the page out, quit burning daylight. This is the first day of the rest of my life.